Jutro podobnie jak dziś. Upalnie, słonecznie, ale lokalnie przejdą burze. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy pogodnie, tylko miejscami od wybrzeża zachodniego i środkowego po Wielkopolskę oraz gdzieniegdzie na Pogórzu więcej chmur i tam możliwe przelotne opady i burze, lokalnie z gradem. Nad ranem na Mazurach, Suwalszczyźnie oraz na południu będą tworzyć się mgły. Niektóre mogą zmniejszać widzialność do stu metrów i od trzynastu stopni na Podlasiu do dwudziestu na zachodzie. Niedziela z dużą ilością promieni słonecznych, chociaż w miarę upływu dnia w zachodniej części kraju oraz w Karpatach i na Roztoczu pojawią się przelotne opady i burze, niektóre z gradem i intensywnym deszczem. W czasie burz może spaść około trzydziestu litrów wody na metr kwadratowy. Temperatura wzrośnie do trzydziestu dwóch do trzydziestu trzech stopni. Na północnym wschodzie nieco mniej, dwadzieścia siedem dwadzieścia dziewięć. Woda w Bałtyku od dziewiętnastu do dwudziestu dwóch stopni, w jeziorach pomorskich dwadzieścia dwa, mazurskich dwadzieścia trzy. Ciśnienie spada. W Warszawie barometry pokażą dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem hektopaskali. W poniedziałek jeszcze na wschodzie duszno od dwudziestu ośmiu do trzydziestu dwóch stopni i gwałtowne burze. Na zachodzie o dziesięć piętnaście stopni mniej niż w ostatnich dniach i tam deszcz miejscami intensywny. We wtorek popada nad morzem oraz na południowym wschodzie, poza tym pogodnie i od osiemnastu do dwudziestu jeden stopni. W środę w całym kraju słonecznie, ale w następnych dniach zmienna pogoda. Cieplej zrobi się w drugiej połowie przyszłego tygodnia. Miłego popołudnia, do zobaczenia.